Marzysz o płaskim brzuchu? Dzięki temu nagraniu jesteś kolejny krok bliżej celu. Cześć, z tej strony Radek Łozak, a to kolejne nagranie z cyklu Fitness 2.0, czyli tego programu, w którym zastanawiam się, jak w skuteczny i mądry sposób zadbać o swoje zdrowie w dzisiejszym zabieganym świecie. Kontynuujemy odliczanie 5 kroków do płaskiego brzucha. Mamy za sobą krok numer 5 i krok numer 4. Dzisiaj zajmiemy się krokiem numer 3, ale zanim do tego przejdziemy, standardowo na dzień dobry rzucam spoilerem, bo nic z tego nie będzie miało znaczenia, jeżeli nie zadbasz o krok numer 1, czyli o swoje odżywianie. Jest to temat zbyt obszerny, żeby zmieścić go w takim krótkim nagraniu, więc jeżeli chcesz wiedzieć, w jaki sposób nasi podopieczni tracą nawet 10% masy ciała w 6 tygodni, bez głodzenia się, bez liczenia kalorii, bez zbędnego zażywania jakichś dziwnych, magicznych suplementów, to przygotowałem dla Ciebie bezpłatne szkolenie na żywo. Ok, webinar odbędzie się w najbliższym czasie. Jeżeli chcesz wiedzieć kiedy i chcesz zarezerwować swoje miejsce, w linku poniżej znajdziesz formularz zapisu. Tam możesz zostawić namiar na siebie i na podanego maila. Ja wyślę Ci w dniu webinaru link, dzięki któremu będziesz mógł do nas dołączyć i zdobyć tą wiedzę na żywo. Będzie też okazja oczywiście zadać mi pytania, więc jeżeli jakiekolwiek wątpliwości się pojawią, to bardzo chętnie na nie odpowiem. Krok numer 3 do płaskiego brzucha. Przypominam, że odliczamy od kroków najmniej istotnych do najbardziej takich, które determinują to, czy osiągniemy sukces. Krokiem numer 3 będzie trening siłowy. Dlaczego możesz zapytać? Jest to jakby trafne pytanie, bo standardowo większości osobom płaski brzuch kojarzy się właśnie z treningiem mięśni brzucha, z jakimś tam cardio, z odchudzaniem, z robieniem kaloryferu, gdzie tutaj jest miejsce na trening siłowy. Już tłumaczę i nie tylko wytłumaczę Ci, dlaczego trening siłowy jest tak istotny, ale też na końcu tego nagrania dam Ci 10 must have ćwiczeń, na bazie których powinieneś oprzeć swój program treningowy, żeby zyskać maksimum rezultatów. Przypominam, że współpracuję głównie z osobami w wieku 30, rzadko 40, 50, 60 plus, także dla mnie najistotniejszymi rzeczami jest A. Efektywność czasowa, czyli jak wiele rzeczy jesteś w stanie zrobić w danym ćwiczeniu w jak najkrótszym czasie i B. Oczywiście bezpieczeństwo, ok? Więc jeżeli są to kryteria, które do Ciebie przemawiają, te 10 ćwiczeń, które zobaczysz na końcu tego nagrania, na ich podstawie powinieneś bazować cały swój program. Ok, płaski brzuch. Żeby osiągnąć płaski brzuch, dwie rzeczy muszą mieć miejsce. A. Nie możemy mieć zbyt dużo tkanki tłuszczowej, to jest oczywiste. I B. Musimy mieć prawidłową masę ciała, prawidłową postawę ciała. Żadna ilość odchudzania nie zagwarantuje Ci wizualnie, ale i też funkcjonalnie dobrego efektu na brzuchu, jeżeli postawa Twojego ciała, ustawienie miednicy będzie niedobre. I w tych rzeczach idealnie pomaga nam trening siłowy. I oprócz tutaj rozważań teoretycznych też możemy spojrzeć na to praktycznie. Wszystkie osoby, do których gdzieś tam chcemy często dążyć, czyli czy to są sporty sylwetkowe, czy są to sportowcy wyczynowi, którzy świetnie wyglądają, zawsze ich trening jest oparty nie na bieganiu, nie na chodzeniu, tylko właśnie na treningu siłowym, czyli treningu z oporem. I to nie znaczy, że Ty dzisiaj musisz iść i dźwigać jakieś nieprawdopodobne rzeczy na sztandze. Opór może być każdego rodzaju, czy to opór własnego ciała, czy to jakiś lekki hantelek, lekki ketelek, czy opór z gumy, czyli opór elastyczny. Nasze ciało nie wie, jakiego przyrządu używasz, wie tylko, że musi pokonywać zewnętrzny opór, generować więcej mocy, wykorzystywać więcej energii, ok? Więc trening siłowy. A jeżeli pracujemy z oporem zewnętrznym, jeżeli musimy pokonać jakąś przeciwność, wydajemy więcej energii, spalamy więcej kalorii, więcej jesteśmy w stanie zrobić w krótkim okresie czasu, więc tym samym wspieramy cały ten proces odchudzania. I B, jeżeli chcemy, żeby efekt był końcowy zadowalający, to nie może się zmienić tylko cyfra na wadze, musi się zmienić przede wszystkim nasze samopoczucie i to, co widzimy w lustrze. Ok? Bardzo często, nawet w moim najbliższym otoczeniu zdarza się, że ktoś idzie na dietę, zrzuca określoną ilość kilogramów, jaką sobie założył, ale nie jest zadowolony z wyniku, bo to ciało nie wygląda tak, jak sobie to pierwotnie wyobrażał, wyobrażała. Ok? Jeżeli chcę, żeby to ciało po całym tym procesie odchudzania wyglądało dobrze, żeby miało odpowiednie napięcie, żeby właśnie była odpowiednia postawa ciała, bo najlepsza rzecz, jaką możecie zrobić dla swojego wyglądu dzisiaj, to jest się wyprostować, dlatego tak się tutaj bujam, bo siedzę na piłce. Jeżeli macie pracę siedzącą, to polecam też stać albo siedzieć właśnie na czymś niestabilnym, jeżeli nie chcecie, aby bolały Was plecy. Najlepsza rzecz, jaką możecie zrobić, to właśnie zwiększyć napięcie mięśni, sprawić, że będą one wyglądały dużo ładniej, jeżeli już je będzie widać pod tą Waszą niewielką tkanką tłuszczową, którą osiągniecie poprzez odżywianie, i to wykonujemy właśnie poprzez trening z oporem, ok? Bieganie, chodzenie, kijeczki tego nie osiągną. Musimy pracować nad całym ciałem, aby ta postawa ciała była prawidłowa. Ok, i jakby nie przeginając tutaj z teorią, bo nie po to tu jesteście, trzeba wziąć się do roboty, nie tracić czasu. Mam dla Ciebie 10 ćwiczeń, na bazie których powinieneś oprzeć swój program, który powinieneś wykonywać, jeżeli chcesz koniec końców wyglądać dobrze i cieszyć się płaskim brzuchem. Ok? Ćwiczenie numer 1, król albo królowa wszystkich ćwiczeń, czyli przysiad. Ok? I tutaj nie ma znaczenia, czy jesteś zaawansowaną osobą, która ćwiczy od dłuższego czasu i wykonuje przysiady gdzieś tam ze sztangą z ogromnym obciążeniem, czy dopiero zaczynasz i wykonujesz te przysiady bez obciążenia lub z pomocą nawet TRX-a bądź z jakimś małym obciążeniem przed sobą. Jest to ćwiczenie, które musi znaleźć się w każdym rozsądnym planie treningowym, dlatego że angażuje praktycznie całe ciało. Ok? Jest to nie tylko praca nóg, ale także właśnie praca tułowia, który musi utrzymać stabilną pozycję w całym ruchu zejścia na dół, zejścia do góry. Praca ramion, które utrzymuje obciążenie zewnętrzne, które pomaga Ci podciągnąć się do góry, jeżeli ćwiczysz z pomocą na przykład TRX-a, także przysiad, dolne partie mięśni, ale także całe ciało asystuje przy ćwiczeniu numer 1, które musi znaleźć się w Twoim repertuarze. Pamiętaj, żeby intensywność, poziom trudności zawsze dobierać do swojej aktualnej formy. Ćwiczenie numer 2, moje osobiście ulubione. Jeżeli już się znamy, to wiesz, że nie ma treningu, w którym tego ćwiczenia by nie było. Czasami zdarza się narzekanie, że znowu jest to, czyli wiosłowanie na TRX-ie. Przede wszystkim jest to trening z obciążeniem własnego ciała. Jeżeli myślimy o sprawności, w każdym możliwym ćwiczeniu, gdzie my ruszamy naszym ciałem w przestrzeni, a nie tylko podnosimy jakieś żelastwo, będzie to miało dużo lepszy efekt dla naszej sprawności niż takie zwykłe podnoszenie czegoś ciężkiego. Więc ćwiczenia z oporem własnego ciała dla waszego zdrowia zawsze powinny być na pierwszym miejscu. Dodatkowe atuty, ćwiczenie na TRX-ie, więc nie tylko pracuję nad mięśniami grzbietu podczas przyciągania się do góry, ale także nad mięśniami tułowia, które musi ustabilizować moje ciało, utrzymać je w linii. Angażujemy pośladki, angażujemy brzuch, angażujemy ramiona, angażujemy plecy. Wiele pieczeni upieczonych na jednym ogniu. Jest to cudowne ćwiczenie, niezbędne, jeżeli chcemy poprawić zaokrąglone plecy. Definitywnie coś, co powinieneś robić, jeżeli nie na każdej jednostce treningowej, to prawie na każdej, w zależności od tego, jak masz rozplanowany swój trening, powinien być to główny punkt Twojego programu. Ćwiczenie numer 3, czyli martwy ciąg. Nazwa straszna, ale jest to tak naprawdę prawidłowe podnoszenie rzeczy z ziemi. Jest to ruch, który każdy powinien być w stanie wykonać w sposób prawidłowy z sztywnymi plecami. Podczas tego ćwiczenia pracuje cała tylnia taśma, czyli wszystko, co znajduje się za nami, a to, co jest z tyłu, zazwyczaj, szczególnie u mężczyzn, jest niedoćwiczone i osłabione i z tego właśnie powodu taką plagą w naszym społeczeństwie dzisiaj są zaokrąglone plecy i wady postawy. Także martwy ciąg, cała tylnia taśma od naprawdę łydek przez uda, pośladki, mięśnie grzbietu, mięśnie brzucha stabilizujące nasz tułów podczas podnoszenia. Super istotne ćwiczenie, kolejny jeden z głównych punktów programu każdego rozsądnego planu treningowego. Tutaj oczywiście disclaimer, musi być to wykonywane poprawnie, więc jeżeli nigdy tego nie robiłeś, zapytaj swojego trenera, żeby Ci pokazał, w jaki sposób wykonywać to ćwiczenie poprawnie. Ćwiczenie numer 4, znowu zostajemy z tyłu, pracujemy nad mięśniami grzbietu, ale także i brzucha, to jest podciąganie. I to może brzmieć strasznie, bo jest to jedno z trudniejszych ćwiczeń, Ale każda zdrowa osoba powinna być w stanie chociaż raz, może z asystą, ale jednak mimo wszystko się do góry podciągnąć. Jest to naturalny ruch. Pamiętajcie, że zeszliśmy z drzewa, podciąganie się do góry jest dla nas jak najbardziej naturalne. To dopiero nasza cywilizacja i nasz styl życia spowodował, że jest to takie, takie trudne. I tutaj oczywiście mamy mnóstwo opcji, żeby sobie to ułatwić, żeby zrobić pierwsze kroki, żeby do tego podciągania pełnego gdzieś tam w czasie dojść. Super istotne ćwiczenie, fantastycznie wzmacniające ramiona, wzmacniające grzbiet. Jeżeli wykonujemy je w prawidłowej postawie, to także wzmacniające mięśnie brzucha. Pamiętajcie, ćwiczenia w zwisach i w podporach, najlepsze ćwiczenia na stabilizację ciała, na mięśnie brzucha. Także też powinien to być główny punkt Twojego programu. Jeżeli dzisiaj nie jesteś w stanie się raz podciągnąć, to powinno w Twoim planie treningowym znaleźć się miejsce na ćwiczenia przygotowujące Cię do tego podciągania w najbliższym czasie. Idąc dalej, zakroki, wykroki, w zależności czy mamy do dyspozycji dużo miejsca, czy musimy wykonywać je na małej przestrzeni. Pamiętamy, żeby zawsze stawać na nodze, która jest z przodu i się prostować. W ten sposób będziemy angażować w największym stopniu pośladek. Oczywiście angażujemy nogi, angażujemy w mocny sposób mięśnie brzucha. Każde ćwiczenie, które wykonujemy na jednej nodze albo wykonujemy jednorącz w takiej nie lustrzanym odbiciu płaszczyźnie, powoduje, że nasze ciało musi stabilizować się, aby nie wyginać się na boki. I kolejna sprawa, główna przyczyna bólów pleców u praktycznie, nie wiem, 90% społeczeństwa, coś co naprawiam średnio raz w tygodniu, to jest niestabilna miednica w poziomie. Aby móc ją ustabilizować, potrzebujemy wzmocnić mięśnie pośladkowy mniejszy, średni, czyli odpowiedzialny za jej stabilizację w poziomie i do tego celu służą nam właśnie ćwiczenia wykonywane na jednej nodze. Ok? Także zakroki, kolejny główny punkt waszego programu treningowego. Zostawiając nogi na chwilę w spokoju, idziemy dalej, podnoszenie nad głowę. Tutaj idealnym wyjściem jest robić to jednorącz. Z tego właśnie względu, że większość społeczeństwa już ma jakieś tam wady postawy, już ma zaokrąglone ramiona i gdzieś tutaj podnoszenie oburącz, na przykład sztangi, często nie jest możliwe do wykonania w prawidłowy sposób. Jeżeli wykonujemy to jednorącz, niezależnie czy jest to ketel, czy jest to hantelek, czy używamy do tego gumy, oporu elastycznego, jesteśmy w dużo łatwiejszy sposób w stanie utrzymać nasze ramiona w prawidłowej pozycji. To jest pierwszy plus. I drugi plus, to co mówiłem przed chwilą, wykonujemy to po jednej stronie ciała, co zmusza nasz tułów do stabilizacji, żeby nie wyginać się na boki, więc znowu więcej mięśni pracuje, więcej pieczeni upieczonych na jednym ogniu. Zostając u góry przy odpychaniu, kolejna rzecz to jest oczywiście pompka. Ok? Rodzajów pompek jest mnóstwo, tutaj musimy dobrać sobie taką, która dla nas stanowi jakieś wyzwanie. Może to być pompka na ziemi na kolanach, możemy być na ziemi na kolanach, ale ramiona mieć jednak troszkę wyżej, jeżeli chcemy dopiero rozpoczynać naszą przygodę. Możemy wykonywać tylko samo zejście na dół, mocno skupiając się na ustawieniu tułowia. Ok?
Jaka to idzie pompka, czy na TRX-ie, czy sama, nie ma to większego znaczenia. Dostosuj obciążenie do swojego poziomu zaawansowania. Super istotne jest, żeby ta kowa się w naszym programie znalazła, nie tylko z punktu widzenia odpychania, czyli pracują mięśnie klatki piersiowej, mięśnie ramion, mięśnie naramienne, ale także przede wszystkim mięśnie tułowia, które mają nas utrzymać w tym prawidłowym podporze. Ok? Kolejny przykład ćwiczenia z obciążeniem własnego ciała, które w najlepszym stopniu zwiększa naszą sprawność, wpływa pozytywnie na nasze zdrowie. Ćwiczenie numer 8, zostając przy ramionach, czyli push press. Ok? Tutaj pewne połączenie przysiadu i podnoszenia nad głowę, czyli wykonując ćwierć przysiadu, utrzymując sztywny tułów, pomagamy sobie nogami wyrzucić obciążenie nad głowę. Dlaczego jest to super istotne i super pomagające nam ćwiczenie? Dlatego, że aby wykonać je prawidłowo, żeby przekazać energię z biodra tutaj do góry, do ramion, potrzebujemy mieć stabilny i twardy tułów. Ok? Więc jest to super ćwiczenie, które uczy nas wykorzystywać tułów do tego, do czego jest on stworzony, czyli do przenoszenia energii z dolnego, można powiedzieć, silnika, czyli z biodra do górnego, czyli do tutaj stawów ramiennych. Ok? Idąc dalej, ćwiczenie numer 9, hollow body, podstawowe ćwiczenie gimnastyczne, cudownie wzmacniające mięśnie brzucha, idealnie pracujące nad naszą stabilizacją tułowia i co najważniejsze, mające bardzo wiele prostych do zmian wersji, które możemy wykorzystać w zależności od naszego stopnia zaawansowania. Więc jeżeli myślimy o treningu mięśni brzucha, to hollow powinno być podstawowym naszym ćwiczeniem, które powinno być na każdym treningu wykonywane albo właśnie w części poświęconej na mięśnie brzucha, albo jako taka wstępna rozgrzewka, wstępne przygotowanie do ćwiczeń. I ćwiczenie numer 10, także jedno z moich ulubionych, bez którego praktycznie nie odbywa się żaden trening, to jest kaczucha, ok? Czyli większość ćwiczeń, które wykonywaliśmy, odbywało się w płaszczyźnie czołowej, czyli pracowaliśmy przód, tył. Tym razem będziemy pracować w boki, w prawo, w lewo. Odwodzenie stawu biodrowego, czyli praca pośladka, właśnie pośladka pośladkowego średniego, pośladkowego mniejszego. To jest to, co jest bardzo słabe w naszym ciele, przez to, że siedzimy cały czas i bardzo często powoduje bóle pleców. Także tutaj to ćwiczenie kaczucha, jak to nazywamy, albo monster walk, jeżeli chcemy być profesjonalni, powinno być na każdym, albo jeżeli nie na każdym, to na prawie każdym z Waszych treningów. Dobierz obciążenie tak, abyś mógł wykonywać kroki dosyć szerokie, aby guma między nogami cały czas była naciągnięta i zobaczysz, przejdź kilka razy w prawo, kilka razy w lewo, poczujesz, jak bardzo pracuje Twój pośladek. Więc tutaj macie moje top 10 ćwiczeń z oporem, na bazie których powinniście zbudować każdy swój program treningowy.
Daj znać, czy je wypróbowałeś, daj znać, jakie ćwiczenia jeszcze lubisz, może będziemy sobie wspólnie je tutaj w tych nagraniach oceniać. Nie zapominaj o treningu siłowym, jeżeli chcesz cieszyć się dobrą sylwetką i płaskim brzuchem. Ja nazywam się Radek Łozak, to było kolejne nagranie z cyklu Fitness 2.0, krok numer 3 w drodze do płaskiego brzucha. W linku poniżej znajdziesz formularz zapisu na bezpłatne szkolenie z żywienia online. Jeżeli chcesz zrzucać kilogramy już teraz, zapisz się na dole, dowiedz się, jak to zrobić w najprostszy możliwy sposób i widzimy się podczas webinaru. Do zobaczenia, cześć.